Pierwszego marca po raz trzeci obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Z tej okazji w Kępińskim Ośrodku Kultury odbyła się uroczysta akademia przygotowana przez Gimnazjum numer jeden w Kępnie. Celem sobotnich uroczystości było nie tylko uhonorowanie żołnierzy podziemia niepodległościowego, ale także podniesienie poziomu wiedzy na temat ich walki i ponoszonych cierpień.
Od czterech lat to święto jest w jakiś sposób promowane po wielu latach ciszy na ten temat. Myślę, że jest to dobry pomysł, żeby ten temat przybliżyć młodzieży i w związku z tym postanowiliśmy zorganizować taką akademię, żeby głównie dla młodzieży, a przy okazji dla środowiska lokalnego, bo myślę, że jest to na tyle nowy temat, wielu osobom jeszcze obcy i jest to taki nasz wkład na przybliżanie historii.
Cieszę się, że inicjatywa Akademii wyszła z placówki oświatowej, bowiem jest to początek odkłamowywania historii Polski, mówił otwierając Akademię wiceburmistrz miasta i gminy Kępno Andrzej Tyra.
Wiemy doskonale, że z licznych filmów, przekazów, książek znamy historię przedwojenną, znamy historię działań polskiego żołnierza w trakcie drugiej wojny światowej, ale tak naprawdę niewiele wiemy o tym, co działo się zaraz po zakończeniu działań wojennych.
Program artystyczny zaprezentowany przez młodzież szkolną niestety obserwowało raptem kilkanaście osób.
Poniżeni i wyklęci, pozbawieni swoich domów, swojej ziemi, poszli walczyć, żeby zginąć albo zmienić. Żołnierze wyklęci.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych, ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem był śmiertelny, kto o wolną Polskę walczy. Za zdradę się
Obchodzony pierwszego marca Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych został ustanowiony w dwa tysiące jedenastym roku przez parlament.